Dzień dobry, witajcie ze szczęśliwą trzynastką, 13 dzisiaj. Oznaki odnowienia DNA. To jest tytuł nowego filmu na kanale Era Wodnika. Pozdrawiam, moi drodzy. Nasze DNA jest szybko aktualizowane. Wielu ludzi miewa dziś dziwne sny, powracają wspomnienia z odległych czasów, dużo częściej miewacie znaki wznoszenia się, takie jak na przykład dostrzegana godzina na zegarze 11:11. Są to przykłady synchroniczności, to święte wezwania do przebudzenia, specjalne klucze. Kiedy widzicie te synchroniczności, to nawet jeśli wasza świadomość słabo rozumie, wasza podświadomość dokładnie wie, co się za tym kryje. Poza tym możecie odczuwać zakończenie pewnych relacji. Nagłe zmiany w waszym otoczeniu są również częścią korygowania waszego DNA. Zmienia się wasza częstotliwość drgań i wszystko wokół. W ten sposób wszystko, co nie jest już zgodne z waszym doświadczeniem, zacznie znikać z waszego życia. Wy sami zaczynacie postrzegać siebie inaczej i zauważać zmiany w swoich upodobaniach, w różnych rzeczach. Jest to szczególnie powszechne, jeśli chodzi o żywność. Właśnie to powinniśmy traktować z większą miłością, ponieważ czasami nadal się temu sprzeciwiamy. Nauczmy się szanować zmiany wewnętrzne, ponieważ są one częścią naszej transformacji i musimy mieć tego świadomość. Podczas tej aktualizacji DNA zaczniecie widzieć bardziej jaskrawe kolory roślin, natury, nieba. Wszystko będzie w jaśniejszych kolorach. Po usunięciu gęstszych warstw poczujecie się lżej i zaczniecie jeszcze mocniej odczuwać, że czas mija zbyt szybko i że niektóre zakresy czasu są szybsze lub wolniejsze niż inne. Zwróćcie uwagę na wasze wibracje. Dzisiaj wszystko, co czynicie, to co myślicie, wszystkie wasze ruchy są obserwowane znacznie bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Ci, którzy nie chcą, abyście przechodzili przez proces wznoszenia się, spodziewają się, że uchybienia jeszcze bardziej opóźnią was w tym procesie.
Pamiętajcie, że wy, którzy wcieliliście się tu na Ziemi, ponosicie wielką odpowiedzialność za całą transformację naszej planety. Stary bagaż trzeba odłożyć na bok. Nie dźwigajcie brzemienia, którego już nie potrzebujecie. Postarajcie się usłyszeć głos swojego serca pojawiający się na przemian z oznakami synchronizacji i różnymi innymi sygnałami wysłanymi do was wprost lub bezpośrednio. Wy wiecie, że to, co zostało powiedziane dawno temu, czyli oddzielenie pszenicy od plew, odbywa się właśnie tu i teraz. Błogosławieństw wam wszystkim.